Hej, witajcie w pierwszej mojej recenzji Transformera. Dlaczego robię tę recenzję? No, do tego przejdziemy na samym końcu. Ale w każdym razie mamy teraz recenzję mojego pierwszego Transformera, czyli Coga, klasa Deluxe z War for Cybertron Siege. No i co prawda dostałem go w tym samym momencie co Sideswipe'a, ale Cog był pierwszy otworzony, więc uznaję, że on jest pierwszym Transformerem. No i poza tym jak byłem mały, to miałem jeszcze Dreadwinga z Transformers Prime, ale to był taki, wiecie, dla dzieci, że odczepiasz nogi, odczepiasz ręce, głowę i masz samolot. W każdym razie to jest mój pierwszy pełnoprawny Transformer. Numer seryjny tej figurki to W F C S osiem, no czyli War for Cybertron Siege, no i numer figurki ósma. Cog jest autobotem, jak tutaj widzimy, mamy tutaj symbol i oprócz tego jest weaponizerem. Co to znaczy? Weaponizer to taki transformer, który potrafi rozłączyć się na części i z tych części można stworzyć jakieś bronie, czy też inne jakieś ulepszenia dla innych figurek. No więc jak to przystało na figurkę z War for Cybertron, Cog jest przepełniony portami oraz pegami. E, tutaj już od spodu na stopach mamy dwa porty, tutaj kolejne dwa porty, tutaj są dwa pegi, jeden peg i z drugiej strony jest również peg. Dalej kolejny peg jest tutaj ukryty w tym miejscu, o proszę bardzo. I na plecach mamy dokładnie tę samą sytuację. Można tego pega tutaj stąd, o proszę bardzo, jest kolejny peg. Jeszcze mamy tutaj dwa porty na plecach, kolejne dwa porty z przodu. Tutaj mamy dwa porty, mamy oczywiście porty w dłoniach. I tutaj mamy też również pegi. Ogólnie Cog ma trochę ciekawe kolory, mm, przypominają mi, e, trochę Ultramagnusa, to połączenie niebieskiego i czerwonego, chociaż w większości przypadków akurat Ultramagnus ma trochę jaśniejszy odcień niebieskiego. E, naprawdę jeszcze o Ultramagnusie mi przypominają te ogromne, ogromne cosie. Jak wygląda artykulacja tej figurki? Będziemy iść od góry do dołu. Jego głowę można obracać nawet trzysta sześćdziesiąt stopni. Proszę bardzo. No nie może ona patrzeć ani w górę, ani w dół, bo może tylko się obracać w lewo i w prawo. Może lekko spojrzeć w górę dzięki transformacji. Jeżeli przesuniemy to, Może nawet spojrzeć aż tak w górę, że głowa mu zniknie. Jeżeli chodzi o ręce, to tutaj bez problemu trzysta sześćdziesiąt idzie. Może nawet wyjść na zewnątrz. Jeżeli tutaj odsuniemy ten panel, to proszę bardzo, może na zewnątrz ręka pójść. Co dalej? Tutaj jest obrót w bicepsie i to jest taki obrót trzysta sześćdziesiąt. Dalej mamy tutaj zgięcie w łokciu. To jest maksymalne zgięcie. No i chodzi o dłonie, to nic absolutnie się nie dzieje, bo są w miejscu cały czas. No i z drugiej strony mamy z drugą ręką dokładnie to samo. Stali nie ma nic, yy, tak samo w biodrach absolutnie nic. Nagrywam to już po właściwej recenzji. Powiedziałem, że w biodrach nie ma żadnej artykulacji, a jak się okazuje, ma obrót trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie mam bladego pojęcia jak, ja tego nigdy wcześniej nie zauważyłem, ale okazuje się, że no to istnieje. No to moi drodzy, nogi mogą kopać aż tak wysoko do przodu, do tyłu jedynie lekko, na boki nawet całkiem wysoko. Oprócz tego mamy tutaj obrót trzysta sześćdziesiąt w tym miejscu. Mamy zgięcie w kolanie i to całkiem mocne, przyzwoite zgięcie w kolanie. No i jak to przystało na figurkę z War for Cybertron, w stopie mamy zgięcie i to całkiem potężne. Także no artykulacja nie jest zła, nie jest też najlepsza, jest po prostu całkiem ok i myślę, że można go ustawić w całkiem fajnych pozach. Idąc dalej, przechodzimy do akcesoriów. Jakie akcesoria ma ten nasz ziomeczek? Otóż są to dwa karabiny, one są jednakowe, wyglądają w ten sposób. O, proszę bardzo. Z drugiej strony wyglądają dokładnie tak samo. O, proszę bardzo. I drugi jest identyczny oczywiście. No i e, to są oczywiście takie karabiny, które możemy wczepić praktycznie w każdy port, co nie? Ponieważ tutaj mamy pega i możemy go, no domyślnie wsadzić do ręki, co nie? I proszę bardzo, nasz cog jest uzbrojony. E, natomiast w serialu te karabiny były w tych portach. Tak też preferuję je mieć. Tak to było w serialu. I cog wygląda teraz na trochę szerszego z tymi karabinami. No ale możecie je tak naprawdę umieścić gdzie chcecie, bo jak widzicie portów w tej figurce nie brakuje, więc niech was poniesie wyobraźnia. Tutaj mamy porównanie Coga do jego braciszka, że tak to powiem, czyli War for Cybertron, Siege, Sideswipe, klasa Deluxe również. Tak się prezentują obok siebie chłopaki.
O. Jeżeli chodzi o same głowy, no to Sideswipe trochę go przegonił, ale no cog jest wyższy ze względu na te wszystkie tutaj wystające elementy. Przejdźmy teraz do funkcji weaponizera, czyli tego rozdzielania się na części. Na ile części nasz cog może się podzielić? Otóż na pewno nogi mogą się odczepić. Jeżeli je tutaj zegniemy, to utworzy nam się kolejny peg w tym miejscu. I druga noga oczywiście to samo. Dalej możemy również odczepić biodra. O, proszę bardzo, tutaj na środku jest port, no a tutaj mamy pega i to, się, jest, to jest tak połączone właśnie w ten sposób i możemy to oddzielić od siebie. Następnie możemy też odczepić mu ręce. Druga to samo. Proszę bardzo. A więc jeżeli wziąć pod uwagę też to, że ma te dwa karabiny, no to tego coga można podzielić na aż osiem części. Czyli główna część torsu, biodra, ręce, nogi, a także dwa karabiny. No i możecie teraz użyć każdego pega, każdego portu, jak tylko chcecie. I możecie spróbować stworzyć z tego coś dziwnego, coś fajnego, cokolwiek wam przyjdzie do głowy. Przypominam o tych tutaj pegach, które są wysuwane. O, proszę bardzo, na przykład możemy stworzyć coś takiego. Nie wiem, co to ma przedstawiać, ale no weaponizery po to są, co nie? No i potem możemy oczywiście cokolwiek stworzymy za pomocą różnych pegów i portów przymocować to wszystko do jakiejś innej figurki z War for Cybertron. Jak przetransformować coga, moi drodzy? Otóż najpierw musimy oddzielić biodra od reszty ciała i robimy to tak samo jak wcześniej za pomocą tutaj oddzielenia tego portu od tego pega. Na razie odkładamy resztę ciała i zajmujemy się nogami. Co robimy z tymi nogami? Musimy wziąć biodra i je tutaj zawinąć. I jak możecie zauważyć, mamy dwa takie wysunięte elementy i one powinny się wsunąć na zewnątrz tych tutaj wystających. Czyli te wystające tutaj elementy powinny się wsunąć w otwory, które mamy tutaj. Więc to powinno wyglądać mniej więcej w ten sposób właśnie. I w ten sposób możemy nogi odłożyć na bok, ponieważ tak to jest cała transformacja nóg. Przechodzimy teraz do torsu. Co robimy z torsem? Bierzemy głowę i odwracamy ją tak, żeby przód był do tyłu. Następnie używamy tego, podważamy to i bum, głowa schodzi na dół.
Teraz odczepiamy mu ręce. O, proszę bardzo. Wiem, to jest dużo parts formingu, ale no tak to już jest z tymi weaponizerami. Wszczepiamy tę rękę w ten port za pomocą tego pega. Proszę bardzo. O. I z drugą ręką robimy dokładnie to samo. I zastanawiacie się może, dlaczego wkładam te ręce na odwrót. Otóż dlatego, że tutaj mamy te brzydkie dziury, które sprawiają, że jeżeli włożymy to normalnie, no to będzie to trochę dziwnie wyglądać, więc myślę, że możemy tymi dekorowanymi stronami rąk na zewnątrz i wtedy to będzie wyglądać po prostu ładnie. Ustawmy je tak, żeby były mniej więcej równo. Dobra. No i mamy drugą część. I to, moi drodzy, są Gromet i Gasket. Nie wiem, który jest który, ale to są właśnie dwa alt mody Coga. No i co? No takie malutkie, słodziutkie y, samochodziki zagłady. Ale jak widzicie, jeden z nich jest tutaj uzbrojony w dwie takie piękne lufy, a ten tutaj nie. Co zatem możemy zrobić? Możemy użyć akcesoriów i te karabiny wczepiamy w porty w tym miejscu. Tutaj jeden port i tutaj jest drugi port i wczepiamy drugi karabin i mamy, moi drodzy, oba samochodziki zagłady uzbrojone. Co więcej możemy zrobić z tymi samochodzikami zagłady? Otóż tutaj w tym miejscu mamy taki wystający element, proszę bardzo. I tutaj mamy taki prostokątny port i to możemy ze sobą w ten sposób połączyć. No i teraz jak widzicie jest to czołg zagłady i wygląda to moim zdaniem gorzej od Grometa i Gasketa, ale no jest to coś w każdym razie, no nie? No więc tak prezentuje się Alt Mode Coga z boku i tutaj od tyłu. Transformacja ma zaledwie osiem kroków, no więc nie jest to nic skomplikowanego. Myślę, że można takiego Coga załatwić nawet małemu dziecku i to dziecko raczej sobie poradzi, tym bardziej biorąc pod uwagę, ile parts formingu jest w tej figurce. No i możecie sobie zadać pytanie, czy nasz Cog jeździ? Otóż tak, jeździ. Chociaż o wiele łatwiej jest mu jeździć, kiedy Gromet i Gasket są odłączeni. O, proszę bardzo, wszystkie kółka się kręcą, a gdy są połączeni, no to tak średnio bym powiedział. Tutaj drugi z nich oczywiście jeździ, aczkolwiek jest mu trochę ciężej ze względu na gąsienice, które się nie ruszają, ale za to mamy tutaj kółeczka, które kręcą się pod gąsienicami i pozwalają mu jako tako jeździć. Aczkolwiek no jest to trochę cięższe w porównaniu do tego tutaj. Więc tutaj ponownie mamy porównanie do jego braciszka Sideswipe'a. Tak się prezentują obok siebie w trybach pojazdów.
Okej, no to jeżeli byście chcieli zobaczyć y, odwrotną transformację, no to zapraszam do linku w opisie, ponieważ tam jest y, nagranie, gdzie robię odwrotną transformację. No także podsumowując moją recenzję tej figurki, no nie jest to najlepszy Transformer, oczywiście artykulacja pozostawia trochę do życzenia, zwłaszcza jeżeli chodzi o głowę, czy na przykład ręce, które no trzeba podnieść ten panel, jeżeli chcemy je wyprostować i ustawić go w T-pose, no nie? Transformacja też nie jest skomplikowana w żadnym stopniu. Myślę, że dla młodszych dzieci jak najbardziej coś fajnego. No i na pewno jeżeli chcemy mieć jakiegoś weaponizera, żeby na przykład ulepszyć sobie jakąś inną figurkę z War for Cybertron, czy jakiejkolwiek innej serii, która ma tak dużo portów i pegów, no to jak najbardziej oczywiście można też Coga kupić, żeby ulepszyć sobie jakąś inną figurkę. Myślę, że jako taka figurka sobie też jest całkiem okej. Od tyłu wygląda trochę gorzej niż od przodu, ponieważ tutaj mamy, jak widać, pusto wszędzie, tutaj mamy pusto, tutaj pusto, no ale taka już jest natura weaponizerów. Tutaj również mamy pusto, tutaj z drugiej strony też, tu, tutaj jest też pełno pustych miejsc. No od przodu wygląda zdecydowanie lepiej. Do Coga można powiedzieć jestem neutralnie nastawiony, myślę, że jest całkiem okej. Na pewno bardzo dobrze sprawuje się wraz ze Sideswipe'em, którego czasem lubię ulepszać częściami od Coga. Więc tak, jeżeli ktoś by chciał fajnie sobie ulepszyć jakiegoś, jakąś inną figurkę, to jak najbardziej polecam. Jeżeli ktoś by chciał dla jakiegoś mniejszego dziecka to kupić, to też polecam, bo wydaje mi się, że nie powinno być problemów z transformacją takich mniejszych dzieci. No i tak ogólnie fajna figurka. Tak jak zapowiadałem na początku, dlaczego robię tę recenzję w ogóle? To już dlatego, że zbieram od nowa Transformersy, w sensie nie od nowa, tylko kontynuuję zbieranie po dłuższym czasie. I dlaczego to robię? Otóż dlatego, że wróciła mi faza na Transformery. Dlaczego mi wróciła faza na Transformery? Dlatego, że niedawno wyszedł drugi zwiastun Transformers One.
Now is the time for us to stand up. Together. As one.
No i yy, no jest hype, jest hype. <laughs> I postanowiłem znowu polować, jak to się profesjonalnie nazywa, na Transformery. Polowanie w moim przypadku polega na tym, że mam listę takich, które bym bardzo chciał i po prostu ich szukam w jakichś dobrych cenach. I, i już jeden jest upolowany. <laughs> Już jest namierzony, upolowany i do mnie leci. No i do tej pory właśnie to nie było zbytnio polowanie na te Transformery, tylko po prostu zobaczyłem jakiegoś fajnego Transformera, o fajny, i I go mam. I, i tak to wyglądało właśnie do tej pory, a teraz mam właśnie tę listę zrobioną i teraz trzymam się tej listy, aczkolwiek czasem jak zobaczę też coś w jakiejś dobrej cenie, czego na przykład nie mam na liście, to, to może sobie nawet dopiszę czasem, co nie? Jeżeli ktoś by chciał się wciągnąć w kolekcjonowanie, to mi się wydaje, że takie polowanie jest całkiem skuteczne i pozwala całkiem dobrze zorganizować sobie yy, nawet na przykład kolejność zbierania. No i taka lista po prostu takich najfajniejszych, które najbardziej by się chciało Transformerów, no, no, no to, to, to pomaga naprawdę. I kończymy i do zobaczenia w następnym, następnej, następnej recenzji, gdzie będę już recenzował Sideswipe'a, właśnie braciszka naszego Coga.